Czy słyszałeś już historię Narcyza, pięknego młodzieńca z mitologii greckiej, który zakochał się we własnym odbiciu w wodzie? Dzisiaj porozmawiamy o współczesnej wersji tej starej opowieści. Wyobraź sobie współczesnego narcyza, ale zamiast jeziora jest on zaabsorbowany błyszczącymi ekranami, pełnymi polubień i wirtualnych pochwał. Ten współczesny narcyz to ktoś, kto żyje w świecie egocentryzmu i próżności, niezdolny do dostrzeżenia czegokolwiek poza własnym odbiciem. Ale co się dzieje, gdy próbujemy podważyć to nadmuchane ego? Co się dzieje, gdy narcyz staje w obliczu zimnej rzeczywistości swoich własnych ograniczeń? Dziś podzielę się z Tobą kilkoma sposobami torturowania i tego współczesnego narcyza, wykorzystując potężną starożytną filozofię, stoicyzm. Przygotuj się na emocjonującą podróż, podczas której odkryjemy, jak wyzwanie wobec narcyzmu może być nie tylko odważne, ale także wyzwalające. W końcu, co może być bardziej przerażające dla narcyza niż stanięcie twarzą w twarz z nagą prawdą o sobie? Wyobraź sobie to. Płyniesz po wzburzonym morzu, fale uderzają w twój statek ze wszystkich stron. W życiu te fale to wyzwania, przed którymi stajemy, jak trudne osoby czy sytuacje. Ale tak jak doświadczony żeglarz nawigujący w burzliwym morzu, stoicyzm oferuje nam kompas, który prowadzi nas przez życiowe burze. Filozofia stoicka, sięgająca starożytnych czasów, uczy nas potężnej lekcji. Kontrolujemy nasze reakcje na zewnętrzne wydarzenia. Pomyśl o tym tak. Marek Aureliusz, mądry stoicki filozof, powiedział kiedyś, że masz władzę nad swoim umysłem, nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Innymi słowy, bez względu na to, jakie burze szaleją wokół nas, mamy moc zachowania wewnętrznego spokoju. Wyobraź sobie narcyza w swoim życiu, kogoś, kto może próbować cię prowokować lub manipulować. Zamiast pozwalać, by jego zachowanie dyktowało twoje emocje, stoicyzm daje ci możliwość kierowania własnym statkiem. Stajesz się kapitanem swojego losu, spokojnie nawigując przez burzliwe wody z pewnością siebie. Ta podstawowa zasada stoicyzmu przypomina nam, że nawet w obliczu trudnych osobowości, takich jak narcyzi, nasz wewnętrzny spokój pozostaje w naszej kontroli. To jak mieć solidną kotwicę w środku burzy, utrzymującą nas stabilnymi i odpornymi. Więc następnym razem, gdy napotkasz trudną sytuację lub trudną osobę, pamiętaj o mądrości stoicyzmu. Obejmij swojego wewnętrznego kapitana i wytycz swoją trasę spokojem i jasnością.
Bo bez względu na to, jak gwałtowna jest burza, twój wewnętrzny spokój jest twoim, aby go chronić. Seneka, starożytny filozof, oferuje głęboki wgląd w to, jak radzić sobie z wyzwaniami stawianymi przez narcystyczne zachowanie. Zachęca nas do odróżniania rzeczywistego wpływu działań narcyza od dodatkowego cierpienia, które tworzymy w naszych umysłach poprzez wyobrażone scenariusze. Pomyśl o tym tak, gdy narcyz mówi lub robi coś, co boli, naturalne jest, że czujemy się zdenerwowani. Jednak często nasze umysły zaczynają opowiadać historie o najgorszych scenariuszach, potęgując naszą emocjonalną burzę. To jak dolewanie benzyny do małego ognia, zamieniając go w piekło. Podążając za radą Seneki, uczymy się rozpoznawać ten wzorzec. Unikamy dodawania niepotrzebnych warstw cierpienia do już trudnej sytuacji. Zamiast koncentrować się na wyimaginowanych rezultatach, skupiamy się na faktach i kierujemy naszą energię na konstruktywne odpowiedzi. Gdy napotkasz narcystyczne zachowanie, zrób krok wstecz. Rozpoznaj swoje emocje, nie pozwalając im wymknąć się spod kontroli. Oddzielając rzeczywistość od wyobrażeń, odzyskujesz jasność umysłu i zachowujesz wewnętrzny spokój w obliczu trudności. Wśród zawiłości życia stoicyzm wyłania się jako latarnia mądrości, oferując nam drogę do stawienia czoła wyzwaniom interpersonalnym, zwłaszcza gdy mamy do czynienia z narcyzami. Wyobraź sobie ich jako postaci drugoplanowe w naszej historii, nie jako głównych bohaterów. Stoicyzm zachęca nas do minimalizowania roli tych osób w naszym życiu, nie po to, by ich ignorować, ale by chronić nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne. Zamiast pozwalać, by ich manipulacyjne taktyki dominowały naszą uwagę, jesteśmy zachęcani do skierowania naszej uwagi na pozytywne aspekty życia. To jak odwrócenie wzroku od huraganu i znalezienie spokoju w ciszy, która istnieje poza nim. Kultywując pozytywne nastawienie, budujemy mentalną zbroję, która chroni nas przed negatywnością, jaką narcyzi próbują na nas zrzucić. Ustanowienie mocnych granic emocjonalnych jest kluczowym elementem tego procesu. Nie chodzi o to, by zamknąć się na świat, ale by chronić nasz wewnętrzny spokój. To jak budowanie ochronnego muru wokół nas, bariery, która pozwala nam w zdrowy i zrównoważony sposób interagować ze światem. Rozpoznajemy, kiedy nadszedł czas, by powiedzieć i dość i oddalić się od zbędnego dramatu, zachowując naszą energię dla rzeczy, które naprawdę się liczą. Przyjmując takie podejście, nie negujemy istnienia narcyzów, lecz przejmujemy kontrolę nad naszym życiem.
Jesteśmy autorami, reżyserami i głównymi bohaterami naszej podróży i nie pozwolimy, by cokolwiek ani ktokolwiek nam to odebrał. Stoicyzm przypomina nam, że pomimo przeciwności losu jesteśmy panami naszego własnego przeznaczenia i z tą pewnością siebie idziemy naprzód, zdeterminowani, by żyć w pokoju, odporności i głębokiej wolności osobistej. Radzenie sobie ze stratą. Wyobraź sobie, że masz bardzo szczególnego przyjaciela, ale on wyjeżdża do innego miasta. Bardzo byś za nim tęsknił, prawda? Radzenie sobie z trudnym członkiem rodziny jest trochę podobne. Stoicyzm, który jest jak supermoc mądrości, uczy nas, że smutek w takiej sytuacji jest normalny. To jak wtedy, gdy jesteś smutny, bo przegrałeś grę, ale potem zdajesz sobie sprawę, że nadal możesz cieszyć się innymi sposobami. Kiedy trudny członek rodziny wydaje się odbierać nam kawałek radości, stoicyzm przypomina nam, że musimy przejść przez proces smutku, tak jak wtedy, gdy trzeba trochę popłakać, zanim poczujemy się lepiej. Ale potem, z odwagą i siłą, możemy kontynuować naszą podróż. To jak wtedy, gdy budujesz nowy zamek z piasku na plaży po tym, jak poprzedni został zniszczony przez przypływ. Może się nawet okazać, że nowy zamek jest jeszcze fajniejszy. Ze stoicyzmem jako naszym przewodnikiem uczymy się obejmować nasze emocje, uczyć się z nich i iść naprzód z nadzieją i determinacją. To tak, jakbyśmy wyruszali na ekscytującą przygodę, pełną niespodzianek i radości, nawet gdy stawiamy czoła trudnym wyzwaniom. Skupienie na sobie. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że jesteś na kolejce górskiej, z wieloma wzlotami i upadkami, które przyspieszają bicie serca? Cóż, stoicyzm uczy nas, że nawet gdy wszystko wydaje się chaotyczne, możemy znaleźć spokój w sobie. To tak, jakbyśmy budowali magiczny zamek w naszym sercu. Kiedy mamy do czynienia z ludźmi, którzy nas denerwują, jak narcyzi, stoicyzm przypomina nam, aby objęci ten wewnętrzny spokój. To jakbyśmy mieli super tarczę, która chroni nas przed złymi rzeczami. Kiedy skupiamy się na wzmacnianiu naszego wnętrza i naszej zdolności radzenia sobie z wyzwaniami, to jakbyśmy trenowali do wielkiej przygody. A gdy sprawy stają się trudne, możemy polegać na tym naszym wewnętrznym supermocarstwie, aby pozostać silnymi. Więc stoicyzmem jako naszym przyjacielem uczymy się cenić ten wewnętrzny spokój i stawać się bardziej odpornymi, jak prawdziwi superbohaterowie. To tak, jakbyśmy budowali fortecę odwagi w nas samych, gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie życie nam przyniesie. Kwestionowanie fałszywego wizerunku. Znacie tego przyjaciela, który zawsze się przechwała i mówi, że jest najlepszy we wszystkim. Czasami ludzie zachowują się w ten sposób, bo boją się pokazać, kim naprawdę są w środku.
Kiedy spotykamy kogoś takiego, jak narcyzi, stoicyzm uczy nas, że nie musimy się z nimi kłócić, żeby pokazać, że się mylą. To jakbyśmy używali magicznej różdżki prawdy, aby odkryć, co kryje się za tą fasadą. Zamiast dyskutować czy stawiać opór, zadajemy delikatne pytania, aby lepiej zrozumieć sytuację. To jak wtedy, gdy chcemy odkryć, dlaczego nasz przyjaciel jest smutny i pytamy ostrożnie, bez oceniania. Stoicyzm przypomina nam, że możemy podejść do tego procesu z współczuciem i uważnością, pozwalając zarówno nam, jak i narcyzowi, wspólnie się rozwijać. To jakbyśmy sądzili nasiona dobroci i zrozumienia, które mogą wzrosnąć i zakwitnąć w bardziej prawdziwą i głęboką przyjaźń. Więc, kwestionując fałszywy wizerunek innych, pomagamy również sobie stać się lepszymi przyjaciółmi i ludźmi. Rozwój osobisty poprzez terapię. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś próbował ułożyć puzzle, ale niektóre elementy po prostu nie pasowały? Czasami nasze emocje są jak te elementy, a terapia jest jak super przyjaciel, który pomaga nam znaleźć właściwe dopasowanie. Terapia jest jak specjalna rozmowa z kimś, kto bardzo dobrze rozumie uczucia. To tak, jakbyś rozmawiał z emocjonalnym superbohaterem, który ma moc zrozumienia wszystkiego, co dzieje się w tobie. Oni są tam, aby pomóc zrozumieć, dlaczego czujemy się tak, jak się czujemy i jak możemy sobie z tym najlepiej poradzić. Podążając za zasadami stoicyzmu, terapia pomaga nam lepiej poznać siebie i stać się silniejszymi. To tak, jakbyśmy nurkowali w głąb siebie, eksplorując nasze myśli i emocje. Kiedy napotykamy trudne relacje, takie jak te z narcyzami, terapia daje nam narzędzia do radzenia sobie z nimi z odwagą i jasnością. Na przykład, możemy nauczyć się rozpoznawać, kiedy czujemy się smutni lub zdenerwowani z powodu rzeczy, które mówią lub robią, i znaleźć zdrowe sposoby radzenia sobie z tymi emocjami. To jakbyśmy uczyli się magicznych sztuczek, aby chronić się przed złymi rzeczami i stawać się silniejszymi niż kiedykolwiek. Terapia pomaga nam zbudować emocjonalną zbroję, jak pelerynę superbohatera, która czyni nas niezwyciężonymi wobec wyzwań życia.
Wybieraj spokój i dystans asterisk.
Czy kiedykolwiek ktoś próbował cię zdenerwować lub rozgniewać, ale ty zdecydowałeś się nie dać się wytrącić z równowagi? To jest jak posiadanie supermocy zwanej spokój i dystans. Stoicyzm uczy nas, że nie musimy pozwalać, aby działania innych tak bardzo na nas wpływały. To jakbyśmy używali magicznej tarczy, która chroni nas przed strzałami złych uczuć. Kiedy ktoś, jak narcyz, próbuje nas sprowokować lub zasmucić, możemy zdecydować, że to nas nie porusza. To tak, jakbyśmy mówili sobie, nie możesz zburzyć mojego wewnętrznego spokoju.
Zamiast poddawać się gniewowi lub smutkowi, decydujemy się utrzymać kontrolę nad naszymi emocjami.
To jakbyśmy trzymali jeździeckiego konia, prowadząc go pełnej spokoju.
Ze stoicyzmem jako naszym przewodnikiem uczymy się zachowywać spokój i dystans w obliczu trudności. To jakbyśmy kultywowali las spokoju w sobie, gdzie żadna burza nie może nas powalić. Więc, wybierając spokój i dystans, stajemy się prawdziwymi mistrzami naszych emocji i naszego własnego szczęścia.
Stoica obojętność asterisk.
Wyobraź sobie, że masz magicznego pilota, który może kontrolować tylko niektóre rzeczy w twoim życiu. Stoicyzm uczy nas, że możemy używać tego magicznego pilota, aby radzić sobie z trudnymi ludźmi, takimi jak narcyzi. Kiedy spotykamy kogoś takiego, stoicyzm przypomina nam, aby użyć naszego magicznego pilota do skupienia się na tym, co naprawdę się liczy, naszych własnych reakcjach. To tak, jakbyśmy mówili sobie, nie mogę kontrolować tego, co robią, ale mogę kontrolować, jak reaguję. Zamiast martwić się o zachowanie innych, możemy skoncentrować się na tym, jak wybieramy odpowiedzieć. Na przykład, jeśli ktoś nas obraża, możemy zdecydować, że nie damy się tym zrazić i odpowiemy spokojnie i z godnością, albo po prostu to zignorujemy. To tak, jakbyśmy zamieniali negatywną sytuację w okazję do pokazania naszej wewnętrznej siły. Stoicyzmem jako naszym przewodnikiem uczymy się przyjmować stoicką obojętność, przypominając sobie, aby skupić się na tym, co możemy kontrolować. To tak, jakbyśmy trzymali lejce naszego własnego życia, nawigując odważnie przez burzliwe wody trudnych relacji. Przyjmując stoicką obojętność, stajemy się prawdziwymi mistrzami naszych własnych emocji i naszego własnego szczęścia. Bezinteresowna ciekawość. Wiesz, kiedy eksplorujesz nowe miejsce i chcesz dowiedzieć się o nim wszystkiego. Bezinteresowna ciekawość to jak używanie magicznej lupy, aby lepiej zrozumieć ludzi, zwłaszcza tych trudnych, jak narcyzi. Kiedy spotykamy kogoś takiego, stoicyzm przypomina nam, aby przyjąć tę ciekawość, ale bez angażowania się w konflikty, które nas zasmucają. To tak, jakbyśmy mówili sobie, i chcę dowiedzieć się więcej o nich, ale nie pozwolę, aby to wytrąciło mnie z równowagi. Zamiast wchodzić w kłótnię lub dyskusję, możemy zapytać, dlaczego ta osoba zachowuje się w ten sposób. Na przykład, jeśli ktoś zawsze chce przyciągnąć uwagę, możemy zapytać, co może być tego przyczyną i jak możemy sobie z tym poradzić w pozytywny sposób.
To tak, jakbyśmy badali zagadkę, próbując zrozumieć, co kryje się za ich zachowaniami. Z stoicyzmem jako naszym przewodnikiem uczymy się przyjmować tę bezinteresowną ciekawość, pamiętając, że możemy eksplorować bez bycia zaniepokojonymi. To tak, jakbyśmy używali magicznej tarczy, która chroni nas przed strzałami niepotrzebnych dyskusji. Przyjmując taką postawę, stajemy się prawdziwymi odkrywcami relacji międzyludzkich, ucząc się więcej o innych i o sobie, jednocześnie zachowując nasz wewnętrzny spokój. Subtelne pytania. Czy kiedykolwiek prowadziłeś rozmowę, w której chciałeś, aby ktoś zastanowił się nad sobą, nie raniąc go? Subtelne pytania to jak zadawanie delikatnych pytań, aby skłonić ludzi do refleksji nad sobą, zwłaszcza tych trudnych, jak narcyzi. Kiedy spotykamy kogoś takiego, stoicyzm uczy nas, aby używać tej techniki do kwestionowania ich sposobu postrzegania siebie, bez wchodzenia w konflikty. To tak, jakbyśmy sądzili ziarna myśli w ich umysłach, bez wymuszania niczego. Zamiast bezpośrednio konfrontować ich wyobrażenie o sobie, możemy zadawać proste i delikatne pytania, aby zachęcić ich do myślenia. Na przykład, jeśli ktoś zawsze chwali się swoimi osiągnięciami, możemy zapytać, jak się czuje, gdy nie osiąga tego, czego chce. To tak, jakbyśmy otwierali okno, aby mogli zobaczyć rzeczy z innej perspektywy. Ze stoicyzmem jako naszym przewodnikiem uczymy się używać tych subtelnych pytań, aby stymulować autorefleksję, nie tworząc konfliktów. To tak, jakbyśmy oferowali lustro, aby mogli się widzieć wyraźniej. Przyjmując takie podejście, pomagamy nie tylko innym, ale również sobie, rosnąc i ucząc się razem. Dziennik i medytacja. Czy kiedykolwiek pisałeś lub rysowałeś w dzienniku, albo siedziałeś w ciszy, aby przemyśleć swoje emocje? Stoicyzm uczy nas używać tych ćwiczeń, aby lepiej zrozumieć siebie i stać się silniejszymi emocjonalnie. Kiedy chcemy zrozumieć nasze emocje i stać się silniejszymi, stoicyzm przypomina nam, aby wziąć notes i pisać o tym, jak się czujemy. To tak, jakbyśmy rysowali mapę, aby lepiej zrozumieć nasze wnętrze. Zamiast pozwalać naszym emocjom biegać swobodnie, możemy usiąść w ciszy i medytować. To tak, jakbyśmy łączyli się z naszym wewnętrznym ja, znajdując spokój w środku emocjonalnej burzy. Ze stoicyzmem jako naszym przewodnikiem uczymy się używać tych ćwiczeń, aby rozwijać samoświadomość i odporność emocjonalną. To tak, jakbyśmy budowali fortecę w naszym wnętrzu, gdzie możemy się schronić, gdy sprawy stają się trudne. Przyjmując te praktyki, stajemy się prawdziwymi odkrywcami naszego wewnętrznego świata, ucząc się radzić sobie z naszymi emocjami w zdrowy i konstruktywny sposób.
Wzmacnianie umysłu. Czy kiedykolwiek czułeś się tak silny wewnętrznie, że nic nie wydaje się cię zrazić? Stoicyzm uczy nas, jak to robić, jakbyśmy budowali zamek wewnątrz siebie, gdzie możemy czuć się bezpiecznie. Kiedy chcemy czuć się silniejsi, stoicyzm przypomina nam, aby używać specjalnych praktyk, takich jak pozytywne myślenie i pamiętanie, że możemy kontrolować nasze reakcje. To tak, jakbyśmy stawali się superbohaterami, zdolnymi do stawienia czoła każdemu wyzwaniu, które pojawia się na naszej drodze. Zamiast pozwalać, aby rzeczy na nas wpływały, możemy praktykować pozytywne myślenie i znajdować sposoby na utrzymanie spokoju. To tak, jakbyśmy tworzyli wokół siebie magiczną tarczę, która chroni nas przed wszystkim, co nas niepokoi. Ze stoicyzmem jako naszym przewodnikiem uczymy się kultywować tę mentalną fortecę, chroniąc nasz wewnętrzny spokój i ciszę przed wszystkim, co próbuje wytrącić nas z równowagi. To tak, jakbyśmy budowali zamek pokoju w naszym wnętrzu, gdzie możemy się schronić, gdy sprawy stają się trudne. Przyjmując te stoickie praktyki, stajemy się prawdziwymi mistrzami naszego własnego umysłu, zdolnymi do stawienia czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i spokojem. Na zakończenie, stosowanie zasad stoicyzmu oferuje nam niesamowity sposób na radzenie sobie z trudnymi relacjami, szczególnie z osobami narcystycznymi. Priorytetując nasz wewnętrzny spokój, dążąc do osobistego rozwoju i wybierając utrzymanie spokojnej i zdystansowanej postawy, możemy chronić nasze zdrowie psychiczne i prosperować nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Pamiętaj, że w obliczu narcystycznych zachowań moc utrzymania naszego emocjonalnego równowagi leży w nas samych. Dlatego kontynuuj praktykowanie tych stoickich zasad i nigdy nie lekceważ siły, jaką masz, aby stawić czoła każdej sytuacji z odwagą i spokojem.